Proszę Państwa, jako jedyny radny z czasów, kiedy został powieszony krzyż w sali obrad Rady Miejskiej w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, w imieniu radnych tamtej kadencji, do których mi się udało dotrzec, chciałbym wystosować apel. W imieniu radnych drugiej kadencji Rady Miejskiej Legnicy z wielkim bólem przyjęliśmy informację o zdjęciu przez pana prezydenta Macieja Kupaja krzyża w sali obrad Rady Miejskiej Legnicy. Zwracamy się z apelem do pana prezydenta Macieja Kupaja o respektowanie decyzji Rady, która jednomyślnie podczas obrad sesji podjęła decyzję o zawieszeniu krzyża w sali obrad. Symbol ten jest poświęcony przez świętej pamięci księdza Władysława Bochnaka. Został wprowadzony do przestrzeni obrad jako znak tożsamości, tradycji, wartości, które są fundamentem wspólnoty samorządowej. Przypominamy o prerogatywach, jakie wynikają z kompetencji prezydenta i Rady opisanych w ustawie samorządowej. Stanowienie prawa lokalnego leży w kompetencji Rady Miejskiej, natomiast jego realizacja jest po stronie prezydenta. Liczymy na niezwłoczne przywrócenie krzyża na jego pierwotne miejsce. W przeciwnym wypadku będziemy decyzję pana prezydenta odbierać jako akt okazania braku szacunku dla wiernych wszystkich wyznawców religii chrześcijańskich oraz brakiem poszanowania wartości w tym zakresie, również brakiem respektowania jednomyślności decyzji Rady Miejskiej Legnicy. Podpisali się z wyrazami szacunku radni drugiej kadencji Stanisław Kot, Ryszard Rostkowski, Ryszard Jaśkowski, Leszek Śliwak, Wojtek Obrębski, Arkadiusz Waszak i Adam Wierzbicki. Dziękuję.
Ja nazywam się Adam Surmacz, jestem również z Instytutu Ordo Iuris oraz Stowarzyszenia Fidei Defensor. Szanowni Państwo, tutaj w Legnicy we wrześniu z kopuły grecko-katolickiej cerkwi zniknął krzyż. Wówczas ambasador Ukrainy w Rzeczypospolitej Polskiej w Polsce domagał się pilną notą dyplomatyczną od organów państwa polskiego schwytania sprawców i pociągnięcia ich do odpowiedzialności. Zrobił to, gdyż miał świadomość, że krzyż, choć znajduje się na świątyni grecko-katolickiej w Polsce, jest elementem tożsamości narodowej Ukrainy. Jest więc wielkim paradoksem, że w tym samym mieście Legnicy również ściągany jest krzyż. I prezydent miasta ściąga go i chowa, choć ma prawo wisieć tam z woli mieszkańców, przedstawicieli e, woli mieszkańców. Więc sytuację mamy analogiczną. Jest zabierany i chowany krzyż z cerkwi, a tutaj z, z, z miejsca, gdzie są posiedzenia Rady Miasta, również jest chowany krzyż. Przesłanie tej petycji jest bardzo proste i klarowne. Panie prezydencie, proszę powiesić krzyż na sali obrad Rady Miejskiej Legnicy na jego pierwotne miejsce, gdyż krzyż, który tam wisiał przez ponad ćwierć wieku, jest symbolem tożsamości narodowej Polski. Dlatego zachęcam wszystkich do podpisywania tej petycji.